Kochani, w komentarzach zauważyliście, że mam nowe mebelki. Te mebelki zakryły mi pralkę, otwierają się z łatwością, dostaje się, a tutaj u góry też bez trudu mam dojście do pieca, do licznika wody. Tu mogę nawet otworzyć, to jest ruchome i mogę dostać się do rur, a co najważniejsze do liczników wody, kiedy muszę sama odczyt podać. Pralkę, jak widzicie, mam jeszcze starą. Ona chodzi, buczy, tłucze i hałasuje, ale mam nadzieję, że ją może wkrótce zmienię na lepszą. Dzięki temu obudowaniu zaoszczędziłam wiele miejsca i dzięki temu mam nowe półki do wykorzystania i w związku z tym jest to wygodnie, czysto, przejrzyście.